Witam was w chodzeniu po trawie. A to idziemy na górkę. Tam. Tam gdzieś. Nie tam do tamtego domu. Tam. Nie wiem, czy mi było palec widać. Ale widać, jak ja to mam. Tam, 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 tam. E, witam was w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Dogo idzie za mną. Ciekawe, czy mnie znajdzie, czy, czy jak biegnę? O, nie chcę mi się biegać. Trudno pod górkę wchodzić. To jest problem. To jest moją mordę. I tak z bliska. Teraz powinno widać. Zobaczę się, jak będę wrzucał film. Uuu! dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest rok. A wcześniej był dwa tysiące dwudziesty. No. Ja to ja tak odwzorowałem. Jak idiota. Ale z tym już będzie. Ale to się zobaczy w praniu. Jak będę wrzucał film oczywiście. Słup. Słup. Nie możecie słupa nie widzieć w razie czego. Tu jest słup. Drzewka. Tu ja chyba jakieś. Tak obstawiam. Góra. A ja w to większa góra. Tutaj. Tam jest ta góra, tak się chodzi. Uuu, tam, tam do góry. O, tam, tam się da wejść. Na przykład można górą tutaj wejść, tutaj wejść i tam górą. Albo można też dziurówką, ale dziurówką będzie dłużej. A mi się wydaje, że tutaj będzie krócej, ale się bardziej zmęczył. W sumie tutaj tak samo się zmęczył. Tak, coś mi się wydaje. Przynajmniej mi i, i, i znajdziecie temu sobie, patrzcie na moje mordę, ale jest uśmiechnięta. Jak widzicie, jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kolejne podejście do nagrywania filmu, nie? No takie wcale nigdy nie miałam. Zawsze to mi się za pierwszym razem udawało, no może tak raz, dwa mi się nie udało. Ale tak to mi się zawsze udawało. Jak dobrze pamiętam. Tutaj jest mój palec. To musi być widać. Jak nie widać, to to jest mój... To, to jest mój pal, palec. Nie wiem, kto jest takim idiotą, bo mojego palca nie widzi. Ale dla upewnienia pokazałam. Laczek. Laczek tutaj jest. Uuu, laczek. On nie chce takiego laczka. Brudny lak. Laczek. Tutaj idziemy taką samą drogą jak Jutka. Tutaj, no. Zostawcie łapę w górę i suba. Tutaj był Hasior, nie wiem co mówiłam na początku. I tam był też Marek. Tam był Marek.
Tam, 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 w tamtym domu koło tego był płot i tam był Maruś. Tam mamy inne domy, bo jestem na wsi. I na wsi jak to na wsi oczywiście. Jesteś na zadupiu i są jedynie domy, są psy, są kury, są krowy, które styrają jak popadnie. Przynajmniej tutaj... Zamknij się. Dobra, Reksiu, to jest nic, idziemy. Co ty masz dopiero trzy lata i ty się będzie w ten, który ma jakieś dziesięć lat obchodził. Człowieku. No dobra, nie wiadomo kto idzie. No dobra, idziemy sobie na nagryweczkę, pięknie. Nagrywamy jakąś wieś. Eluwa, Lipnica W, Lipnica Wielka. Tutaj właśnie, właśnie o tym za dupie mi chodziło. Cztery minuty, a ja dalej wchodzę tutaj pod górkę, a już tam byłem, mordo. Napiszcie w komentarzach, że jestem gruby, a wpnę wam serduszko. Teraz to naprawdę okazało się, że jestem takim małym grubaskiem, bo jak to ja tak wolno wchodzę, to jestem ja. Uuu. Moja ryjok. Piękny ryjok. Kto nie lubi mojej mordy, temu muszę zazdrościć, będzie musiał. Znaczy, kto nie lubi mojej mordy, tego ten film będzie nie lubił, bo tutaj szczególnie mojej ryjok pokazuje. No idziemy dalej. Film cztery minuty. W tym mi wywaliło, bo miałem za mało miejsca. A, a film trwał jakieś sześć minut? Filmy trwają po dziesięć, jedenaście minut. A mój to sześć minut. Kiedy w ogóle krótko ja filmy nagrywałam, na przykład jak w tam nagrywałam mój pierwszy film w Ender Dragon, jak byłem nahypowany na Smoka Kresu, ale to jest, to jest tam nahypowane na psy. Nie wiem dlaczego. Dachowiec za niedługo. Ale nawet wiecie, za niedługo nazwę się Dachowiec. I będę mój miał miał z tej strony Dachowiec. Ale teraz mówię siemano, bo już się odkryło, bo ja nie jestem psem. W ogóle, jakbyście się pytali, na co nagrywam, to na Huawei. Y sześć. A myślicie W P, a to jest Y sześć dwa tysiące dziewiętnaście. I co? Nazwę się... Gdzie ten pies chodu? Napiszcie w komentarzach. Jeżeli go widzieliście, a ja teraz pod górkę zapytałem, bo mnie nogi bolą, ale co z tym? Gdzie ten pies poryty jest?
Gdzie to naprawdę ty pies jest? E, będę nagrywała terrarię, od razu mówię, terraria będzie, będzie na moim kanale. Żeby mi nie wywaliło, musiałem sobie zdjęć usuwać, bo musi być film na kanale. Człowieku. Film na kanale najważniejszy. A nie jakieś zdjęcia. To jest kogoś posesja. Kogo? Nie wiem. Kura! Kurczak. Tam jest. A gdzie kto? Napiszcie w komentarzach. Napiszcie w komentarzach, o kogo mi chodzi. I jak zgadniecie, przypnę, przypnę wam serduszko na... No fuck. Ło! Pytanie mało, gdzie ty idziesz? Dobra, schodzę na dół. No dobra, i była przerwa i ja mu będę kończył film, no bo już nie będę ciągle łaził pod górę i później schodził pod górę i wchodził pod górę, bo się zmęczę, no. A więc ja wam żegnam, tutaj, tutaj był Hasior, napiszcie kaftan, jeżeli zainteresowaliście, jeżeli będą prawa autorskie od Jotki, to, to nie jest mowa mi do, do demonetyzacji, ale to co, co z tym jedynie macie mi filmu nie usuwać. Dobra, no to narka, Hasior był.